Dzień dobry, Artur Wiśniewski, Stockbroker.pl. Witam Was serdecznie w naszym kolejnym materiale Pasywna Rewolucja. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym, gdzie kupić waluty pod ETF. Mamy generalnie dwie główne możliwości. Możemy to zrobić albo w domu maklerskim, ewentualnie gdzieś poza nim, na przykład w kantorze internetowym. Zaczynamy. Otwieram prezentację. Zacznijmy od tego, że z punktu widzenia polskiego inwestora, jakbyście mieli jakieś pytania, to wrzucajcie na czat. Zacznijmy od tego. Z punktu widzenia polskiego inwestora ETF-y możemy podzielić przede wszystkim na ETF-y notowane na giełdzie papierów wartościowych oraz na ETF-y notowane na rynkach zagranicznych z punktu widzenia tego, w jakiej walucie są notowane, ponieważ na GPW są notowane w złotówce, natomiast więc tutaj nie zachodzi w ogóle potrzeba tego, żeby dokonywać wymiany walutowej, więc jest to pewien komfort, ponieważ w ogóle nas nie obchodzi to, czy są jakieś koszty z tym związane, ponieważ po prostu ich nie ma. Natomiast w przypadku ETF-ów zagranicznych pojawia się kwestia wymiany waluty. ETF-y zagraniczne notowane są, jeżeli chodzi o polskich inwestorów, najczęściej dostępne są rynki niemiecki, Xetra oraz angielski London Stock Exchange, czasem też inne, ale to są dwa główne. No i dla polskich inwestorów ETF-y są notowane przede wszystkim w euro, w dolarze, a czasem w funcie brytyjskim. Jeżeli ktoś posiada oszczędności w złotych polskich, to może przelewać bardzo często te środki bezpośrednio w walucie obcej i inwestować bezpośrednio w tej walucie z pominięciem złotego. Natomiast nie zawsze tak się dzieje, ponieważ no, <laughs> zakładamy, że mieszkamy w Polsce, więc przeważnie mamy te oszczędności w złotych polskich. Dlatego będzie nas czekać przewalutowanie i będziemy musieli gdzieś kupić te waluty, bądź w domu maklerskim bezpośrednio, bądź gdzieś poza nim.
I tutaj od razu jedno zastrzeżenie. Jeżeli chodzi o rachunki typu IKE, IKZE, one przeważnie są prowadzone również tak jak zwykłe w tych kilku walutach, euro, dolarze czy funcie. Natomiast wpłaty na rachunki IKE i IKZE przeważnie dostępne są jedynie w polskich złotych, więc w tym przypadku nie mamy wyboru. Jesteśmy, można powiedzieć, skazani na to, żeby dokonać przewalutowania w domu maklerskim. Jeszcze jest drugi szczególny przypadek, o którym warto wspomnieć, to rachunek e-makler w mBanku. On jest prowadzony wyłącznie w polskim złotym, w związku z czym no tam też nie ma możliwości wpłacać innej waluty niż złotówka, niż złoty i w tym przypadku również będziemy dokonywać przewalutowania bezpośrednio w domu maklerskim. Rozważamy pierwszy przypadek. Będziemy pieniądze z banku przelewać do domu maklerskiego, będziemy przelewać w złote polskie, a dopiero w domu maklerskim będziemy kupować walutę obcą. Pierwsze pytanie, w jakich w ogóle rachunkach prowadzone są, w jakich walutach prowadzone są rachunki w domach maklerskich? I tutaj się okazuje, że nie tylko funt, euro i dolar są walutami bazowymi, można też wpłacać w złotówkach i to również w domach maklerskich zagranicznych. Spójrzmy na to, ile kosztują te przelewy, a konkretniej do których domów maklerskich możemy dokonywać przelewów bezpłatnych. Jeżeli chodzi o polskie domy maklerskie, takie jak mBank, BOŚ czy XTB, no nie jest to żadnym zaskoczeniem, że przelewy będą bezpłatne, no bo przelewamy złotego, odbywa się, zakładamy, że robimy to przez internet, więc standardem na rynku jest, że taki przelew jest bezpłatny. Natomiast ku zaskoczeniu myślę, że wielu osób, bez opłaty możemy też przelać złotego do wielu domów maklerskich, między innymi do Brokers, do Lynx czy DEGIRO. Te podmioty, pomimo że są instytucjami zagranicznymi, gdzie normalnie przelew zagraniczny kosztuje i to są przeważnie znaczne koszty, te domy maklerskie wychodzą naprzeciw klientowi i oferują możliwość wpłat w złotym. One po prostu mają te rachunki do wpłat dla nas zarejestrowane w polskich instytucjach, więc po prostu będziemy wykonywać przelew krajowy w złotych, stąd tej opłaty przez internet nie będzie. W przypadku Exante <clears throat> również nic nie zapłacimy, natomiast wynika to z tego, że Exante refunduje koszty poniesionych przelewów, które dokonujemy, więc jeżeli robimy przelew na 50 tysięcy złotych do Exante, to na naszym rachunku pojawi się równe 50 tysięcy złotych. W przypadku DIF jest inaczej. Tam, jeżeli byśmy chcieli zrobić przelew złotówek, no to będziemy musieli zrobić zwykły przelew międzynarodowy. O ile w przypadku euro i przelewów SEPA jest to bezpłatne, no to w przypadku dolarów i funtów to już będzie więcej, ale o tym jeszcze będę wspominał później. Przelaliśmy środki do domu maklerskiego i chcemy je przewalutować. Ile wynoszą stawki za przewalutowanie w domu maklerskim? Te wartości, cześć Chris, te wartości często nie są na wierzchu podawane, czasami trzeba trochę pogrzebać, natomiast są pewne różnice pomiędzy domami maklerskimi polskimi i zagranicznymi. W przypadku polskiego rynku z tych domów maklerskich czołowych najtańszy jest mBank, tutaj koszt przewalutowania w jedną stronę to 0,1%, w BOŚ-u około 2%, mówię około, ponieważ tam koszt przewalutowania podany jest kwotowo w groszach, więc przy obecnych kursach to będzie 0,2%, trochę więcej w XTB, bo to jest 0,5%. W przypadku domów maklerskich zagranicznych również mamy spore zróżnicowanie. Najtańsze domy maklerskie Interactive Brokers i Lynx są jeszcze tańsze niż nasze polskie najtańsze, bo to jest 0,005%, czyli pół punktu bazowego. Mamy DEGIRO i to jest 0,1%, przy tym to jest wartość z AutoFX, natomiast zdaje się, że w przypadku zasilania rachunku tą pierwszą wpłatą tam w ogóle nie ma żadnej opłaty, tylko to idzie po kursie międzybankowym. W przypadku Exante i DIF te stawki są trochę wyższe, porównywalne z naszym polskim XTB. Dokonaliśmy przewalutowania na euro. Aha, no i tutaj w zależności od domu maklerskiego koszty przewalutowania na euro, dolara lub funta mogą być różne, więc w przypadku tych stawek, jeżeli macie wątpliwość, do czego to się odnosi, to to się odnosi do euro.
Dokonaliśmy przewalutowania, mamy euro, to przewalutowanie może się dokonywać w dwójnasób, albo automatycznie podczas składania zlecenia nabycia jednostek, albo ręcznie robi się tak zwane przewalutowanie. Nie wchodziłem tu już w szczegóły, w którym domu maklerskim jaki funkcjonuje system, bo już nie chciałem zbyt tego komplikować. Natomiast w każdym domu maklerskim wygląda to trochę inaczej. Mamy walutę kupioną, mamy kupionego ETF-a i co się dzieje dalej? Czy jest tak, że za każdym razem będziemy musieli dokonywać przewalutowania ze złotówek na euro, dolar czy funt i z powrotem na złotówkę przy sprzedaży? Nie. W zdecydowanej większości przypadków jest tak, że jak już za pierwszym razem kupimy to euro, dolara czy funta, to mamy możliwość potem reinwestować te środki już w tej walucie, więc jeżeli kupiliśmy ETF za euro, to dokonując sprzedaży możemy wybrać w szczegółach zlecenia, żeby środki trafiły na rachunek w euro, więc już przewalutowania na złotego nie będzie, więc unikniemy tego ponownego kosztu przewalutowania. I tak się dzieje w większości domów maklerskich, jak widzimy w tabelce na dole. Natomiast są wyjątki. Tym wyjątkiem jest rachunek e-makler w mBanku. Tam jest tylko jeden rachunek dostępny, to jest w złotym polskim i tam nie ma możliwości uniknięcia tego każdorazowego przewalutowania. Czyli za każdym razem, gdy kupujemy ETF, dochodzi do przewalutowania, a kiedy sprzedajemy, ponownie dochodzi do przewalutowania, tylko tym razem w odwrotnym kierunku z euro, dolara czy funta na złotego. Jak widzimy, mBank ma dwa typy rachunków. Drugim rachunkiem jest rachunek otwierany bezpośrednio w biurze maklerskim mBanku i tam możemy ten problem rozwiązać. Jeżeli kogoś to jest problem, bo to nie musi być problem dla każdego. Wszystko zależy od strategii. Jeżeli ktoś ma strategię typu prowadzę IKE czy IKZE i przez całe życie dokonuje wyłącznie wpłat, a nie dokonuje wypłat, no to w zasadzie można powiedzieć, że ten problem go nie dotyczy. Natomiast jeżeli ktoś inwestuje bardziej aktywnie, robi rebalancing, to to może mieć znaczenie. Wówczas, jeżeli ktoś chce mieć konkretnie ten mBank, to do wyboru jeszcze jest ten drugi rachunek w BM mBanku. Wiemy już, jak to wygląda w pierwszym przypadku, czyli wtedy, kiedy kupujemy walutę bezpośrednio w domu maklerskim. Widzimy, że głównym kosztem jest koszt przewalutowania, natomiast nie Natomiast koszty przelewów w zasadzie będą w większości przypadków zerowe. Jak to się dzieje w momencie, gdybyśmy chcieli dokonać przewalutowania najpierw w innym podmiocie, na przykład w kantorze walutowym, a dopiero później wysłać środki do domu maklerskiego? Czy gra jest warta świeczki? W pierwszym kroku wysyłamy polskiego złotego do kantoru walutowego. Wiadomo, że są to podmioty polskie, przelew w złotym polskim przez internet bez opłaty. Sprawa prosta. Następnie dochodzi do przewalutowania. W zestawieniu wziąłem pod uwagę przede wszystkim kantory walutowe, Walutomat, Cinkciarz.pl, Alior Kantor. Przyjrzałem przede wszystkim te znane kantory, które mają w miarę wyrobioną markę. Raczej unikałem tych firm krzak. I z tych, które przyjrzałem, najbardziej atrakcyjne były te trzy: Walutomat, Cinkciarz i Alior Kantor. W Walutomacie ta stawka, ten koszt może być nawet trochę niższy, bo tam jest no 0,2 prowizji plus ewentualnie kwestia połowy spreadu, więc tam ten koszt może być nawet bardziej zbliżony do 0,2%, ale dla bezpieczeństwa wpisałem, że to jest 0,25%. Myślę, że taki koszt możemy spokojnie przyjąć, że za taką cenę możemy dokonać przewalutowania. Więc w Walutomacie i Cinkciarzu mamy podobny koszt przewalutowania, około 0,25%. W Alior Kantor, ale też patrzyłem na M-Kantor w mBanku, jest trochę drożej, to jest 0,35%. Więc to są mniej więcej te okolice, to są mniej więcej te stawki, po jakich możemy dokonywać przewalutowania. Zerkałem też na Revolut, natomiast tam przy tych planach bezpłatnym albo przy tych niskich planach występuje limit przewalutowania. Można maksymalnie przewalutować 1000 zł miesięcznie, więc zdecydowałem się pominąć ofertę Revoluta w tym zestawieniu. Jeżeli ktoś akurat ma Revoluta, zwłaszcza te plany droższe, no to tam na pewno będzie mógł dużo oszczędzić, jeżeli chodzi o przewalutowanie, bo tam przeważnie nie ma limitów i można przelewać te środki bez opłaty. Natomiast oczywiście wchodzi w grę koszt utrzymania samego konta w Revolut, który też no, swoje kosztuje, kilkadziesiąt złotych przeważnie.
Jak koszt przewalutowania w kantorze ma się do tego, co możemy uzyskać w domach maklerskich? No jak widzimy, w większości domów maklerskich bardziej opłaca się kupić bezpośrednio w domu maklerskim. Widzimy Lynx Broker czy Interactive Broker, mBank, DEGIRO czy BOŚ mają niższe koszty przewalutowania niż najlepszy kantor z tych, które przeglądałem. A jak wiemy, koszty przelewów tutaj w zasadzie nie grają żadnego znaczenia. Pozostaje nam kwestia Exante, XTB oraz DIF. Czy w każdym wypadku należy stwierdzić, że lepiej wymienić w kantorze niż u tych brokerów? No właśnie, zobaczmy, bo to nie jest koniec procesu. Na razie mamy środki przewalutowane. Teraz te środki muszą trafić w pierwszej kolejności, najpierw z powrotem do naszego banku. Ile to będzie kosztowało? To zależy od tego, jaki to jest kantor, A, B, C i tak dalej, oraz od naszego banku, jaki mamy typ rachunku, w którym banku mamy konto. W wielu przypadkach tego kosztu nie będzie w ogóle, natomiast w części przypadków pojawi się koszt z tytułu przyjęcia przelewu i on może wynosić w granicach 5-10 zł. To jest jedna sprawa, ale czeka nas jeszcze kwestia przelewu do domu maklerskiego. I jak to wygląda? Koszt takiego przelewu będzie zależał przede wszystkim od tego, w jakiej walucie chcemy dokonać tego przelewu. Jeżeli chodzi o euro, są przelewy SEPA, czyli to jest przede wszystkim Unia Europejska oraz kilka krajów innych. W przypadku przelewów w euro nie zapłacimy za przelew, 0 zł. Natomiast w przypadku wysyłania dolarów lub funtów musimy to zrobić przelewem typu SWIFT, ponieważ SEPA dotyczy tylko euro. No i tutaj pojawiają się opłaty. Mamy w zasadzie dwa rodzaje ofert. Część banków ma prowizję uzależnioną od wielkości kwoty i jest ona wyrażona procentowo. I rząd wielkości tej opłaty to jest 0,3-0,35%. A druga część banków ma opłatę wyrażoną kwotowo i to jest przeważnie 25-50 zł. Więc tutaj w tym drugim przypadku dużo zależy od tego, jaką kwotę chcemy przelać, ponieważ jeżeli byśmy chcieli przelać kwotę małą, typu 10 tysięcy złotych, no to te 25 zł opłaty to będzie 0,25%, więc to też jest całkiem wysoka stawka. A jeżeli by to była dużo większa kwota, rzędu, nie wiem, milion złotych, no to te 25 zł będzie nieodczuwalne. Więc w przypadku dolarów i funtów ciężko stwierdzić. Naprawdę tutaj musimy sprawdzić, jak wygląda oferta przelewów w naszym banku i na tej podstawie dokonać oceny. Na koniec podsumowanie. Kiedy opłaca się przelewać do naszego domu maklerskiego złotówki? Przede wszystkim w przypadku IKXE nie mamy takiego wyboru. Dom maklerski czy kantor internetowy. Tutaj możemy wpłacać wyłącznie polskie złote, więc jeżeli inwestujemy w ETF-y, które są notowane w innych walutach, jesteśmy skazani na konwersję w naszym domu maklerskim. Przy czym, jak widzieliśmy, to skazanie to można wziąć w cudzysłów, ponieważ koszty przewalutowania są korzystniejsze niż w przypadku najlepszych kantorów internetowych. Jeżeli chodzi o e-makler, tutaj również możliwe są wyłącznie wpłaty w polskich złotych, więc też nie mamy wyboru, musimy dokonywać przewalutowania w domu maklerskim. Jeżeli komuś to nie pasuje, w ofercie jeszcze jest mBanku rachunek bezpośrednio w biurze maklerskim mBanku. Jeżeli chodzi o ten rachunek w biurze maklerskim mBanku, rachunek w domu maklerskim BOŚ, Lynx, Interactive Brokers czy DEGIRO, w tych przypadkach bardziej opłaca się przelać wprost złotówki do naszego domu maklerskiego na nasz rachunek w domu maklerskim i tam dokonać przewalutowania u naszego brokera. Jeżeli chodzi o XTB, Exante i DivBroker, tutaj jeżeli ETF-y, w które chcemy inwestować, to ETF-y notowane w euro, no to gra jest warta świeczki. Mam na myśli, warto rozważyć to, czy kupić w domu, czy kupić, czy walutę nie kupić jednak <laughs> czy walutę nie kupić jednak w kantorze internetowym. Przy obecnych warunkach rynkowych, przy obecnych ofertach jesteśmy w stanie zaoszczędzić nawet do połowy. Przy czym warto też na pewno wziąć pod uwagę wielkość kapitału. No bo jeżeli ktoś ma mały kapitał i nie wiem, przelewa 5000 złotych i zaoszczędzi 0,25% w ten sposób, ale tak naprawdę to jak przeliczymy, to jest 10 złotych, czy tam 10 złotych z hakiem, a musimy godziny dłużej posiedzieć przy komputerze, ponieważ musimy to wszystko przeklikać, no to też pytanie, czy to się opłaca i ile kosztuje po prostu nasz czas. Zawsze powinniśmy wziąć to pod uwagę również. Jeżeli chodzi o Exante, tutaj warto też dokonywać wpłat w euro.
W przypadku tego brokera, jak i DIF, myślę, że warto mieć też gdzieś z tyłu głowy, że to są brokerzy, których największą zaletą w mojej ocenie jest możliwość inwestowania w ETF amerykańskie, więc docelowo pewnie będziemy potrzebować dolara, a tutaj najkorzystniej wychodzi wpłata euro. W przypadku Exante jeszcze jest ten plus, że możemy przewalutowanie z euro na dolara dokonać bez kosztów, bezprowizyjnie. Exante oferuje to po kursach międzybankowych bardzo korzystnych. Natomiast gdyby ktoś chciał inwestować w ETF-y w dolarze czy w funcie, no to pytanie, czy jest sens bawić się w kantor internetowy, ponieważ w wielu przypadkach łączny koszt przewalutowania i przelewów wyjdzie taki sam albo wręcz wyższy, jeśli byśmy zdecydowali się na opcję przez kantor internetowy. Więc no tutaj też gra znaczenie, podkreślę jeszcze raz, wielkość kapitału, zwłaszcza przy tych przelewach, walutowych, gdzie jest prowizja wyrażona kwotowo. To tyle z mojej strony, co chciałem Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że będzie to dla Was pomocne. Zerknijmy na kilka komentarzy. Jak wygląda opłata minimalna za przewalutowanie? Pyta Bartek. To zależy od tego, o którym domu maklerskim mówimy. Są domy maklerskie, w których nie ma opłaty minimalnej za przewalutowanie, a są takie, w których te minimalne opłaty są. Przykładowo na pewno w przypadku IKE, gdybyś chciał w BOŚ-u zrobić przewalutowanie, tam minimalna opłata jest chyba niecałe 50 zł. W przypadku Lynx jest bardzo niska stawka za przewalutowanie, 0,005%, natomiast minimalna prowizja to jest 20 zł. Więc te minimalne prowizje czasami występują, więc to było bardzo słuszne pytanie. Tutaj jeszcze jeden z widzów mówi, że w Revolucie bezpłatnym jest 5000 zł. No właśnie, w niektórych artykułach przewija się ta wartość 5000 zł, natomiast wczoraj wchodząc na stronę Revoluta, w zakładce cennik było napisane 1000 zł, jeżeli chodzi o bezpłatne przelewy w miesiącu, więc być może w ostatnim czasie się to po prostu zmieniło. Myślę, że naszą dyskusję możemy kontynuować na Facebooku. Zapraszam Was na pasywną rewolucję, na naszą grupę facebookową. Dzięki wielkie, że oglądaliście nasz materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, ocencie i do zobaczenia następnym razem. Cześć.